Jest niedziela, trzydziestego marca, pierwszy dzień po zmianie czasu. Przyjechałem do kurek, kurki już puszczone. Przywiozłem im coniedzielne smakołyki, także za chwilę dostaną takie rzeczy. Dzikie ptaki już widać urzędują w karmniku, zaraz im uzupełnimy, żeby miały. Zobaczcie, kurki pięknie czekają. Już za chwilę sobie przygotuję wszystko. Nagram szorcika, jak zwykle. Co niedzielne smakołyki dla kurek. Zobaczcie, tym razem zsiadłem mleczko na początek. Już idziemy im tutaj dać. Tylko muszę to przesunąć na bardziej płaski teren. I już im dajemy. Takie, czy chyba się nawet nie bardzo zsiadło. Także mają takie mleczko. Zobaczcie, jak momentalnie zajadają. Zobaczcie, już tam siedzą i zajadają mleczko. Kurki zajadają mleczko. A tu drugi smakołyczek dla nich co niedzielny. Wykiełkowane, wykiełkowana pszenica i kukurydza. I patrzcie, co się dzieje. Zaraz im tu dam drugi kawałek. Muszą się troszeczkę namęczyć, bo trzeba powyrywać, bo zapuściły bardzo duże korzenie, ale tak zajadają. Dobra, szorciki dwa zrobione. Więcej nie będę robił. Idę te resztki wyrzucić do kompostownika, jakieś jajka, jakieś skórki. Także zaraz zobaczycie, że mimo wszystko kury będą biegły za mną, bo tu może być coś lepszego.
Zaraz będzie ucieczka. Ciekawy jestem, która kura pierwsza dorwie skorupki z jajka. A ja tu dojrzałem szkło. Także dwa szkła nawet. To już je zabieram, żeby wyrzucić, żeby nie leżały tutaj na terenie kurek. Niestety często wychodzą takie rzeczy z ziemi. Zobaczcie, tu zostawiły, tylko o, tu kolejny śmieć. Coś było dawane, jakaś śmietana i został, także już biorę do wyrzucenia. Skórkę chleba wrzucimy im tutaj do wody, niech im namięknie. Zabieram buteleczkę od razu, a was tutaj ustawię i zostawię z kamerką. O, będziecie sobie widzieć to wszystko. Ja idę dać dzikim ptakom. Zobaczcie, sikoreczki pałaszują kule, bo nie mają nic innego. Jestem ze trzy metry od nich. Jedna jeszcze pałaszuje, druga odleciała. Ale zaraz im dam tutaj ziarna, także zaraz sobie tu przylecą z powrotem i będą mogły pałaszować. Tu widzę, że trawka troszeczkę odbija. Dużo było posiane trawki. Nie wszędzie się przyjęła, ale jest już jakiś tutaj drobniuteńki lasek świeżej trawki. Mam nadzieję, że będzie jej więcej i w połowie sezonu albo pod koniec chociaż wiosny będzie można kurki puścić, żeby sobie tutaj mogły pojeść tej trawki. Chociaż nie wiem, może jeden sezon bym przepuścił, żeby nie było. To by bardziej się zakorzeniła. Zobaczymy. Tu już w karmniczku nasypane. Dobra, teraz pozostałym ptakom. O, gołąb się wystraszył. Przyleciał i mnie nie widział.
Także różnego ziarna mają tutaj nasypanego. Kule są. Teraz ja się odwrócę, będę wam pokazywał tutaj stado. A ja sobie spokojnie wymienię baterię. O, gołąb tam jeden urzęduje z kurami. Liczy, że kury się z nim podzielą. Raczej wątpię, no ale... O, widzicie, jak przyleciał nagle? Nie widział mnie pod gałęziami. Dobra, baterie wymienione. Jeszcze tylko karta. O, gołąbek odleciał. Widział, że się nie dopcha do kur. Kawki już mnie obserwują, widzę. I niestety noszą mi rzeczy do komina i muszę coś z tym zrobić. Trzeba będzie powkładać jakieś zabezpieczenia w komin, żeby nie mogły tam gniazd budować. O, jakieś walki kur tam w kompostowniku. Nie wiem, co się dzieje. Kamerka zamontowana, jedzenie podane. Także za chwilę tutaj będą dzikie ptaki miały pożywienie, pożywkę. Ja się przejdę, pokażę wam coś, co już jest zrobione. Tutaj widzicie, ładnie się to drzewko przyjęło. Czereśnia. Już ma zielone listki na czubku mimo przymrozków. Także liczę, że się ładnie zakorzeni i będzie ładna czeresienka tutaj. Tam dalej kury się biją. Brzoskwinka też mam nadzieję, że się przyjmie. Zobaczymy, ale na razie zostawmy te rzeczy. Patrzcie, jak tutaj już rozwaliły. Jak wyjadają to, co chcą. To dzisiaj za niedługo wszystko zniknie. One tak to spałaszują. Widzicie, mleka już nie ma. Wyjedzone wszystko. Ja was tu zostawię z tą drugą kamerką.
Przejdę wam pokazać. Tu już kwiatki widzę przygotowane. Są kwiatuszki. Tu już są troszeczkę porozsadzane truskawki. Widzę, że kilka jest tu posadzonych. Raz, dwa, trzy widzę. Zobaczymy, czy już pąki puszczają borówki. Na pewno. Zobaczcie, tutaj jest już... O, są pierwsze pączki. To już ładnie. Znaczy się, że niedługo będą listeczki. Tu, tu są pąki, tu. Wszystkie po kolei widzę. Także nie poprzemarzały wszystkie. Na pewno coś przemarzło, zobaczymy. Ale to wam chciałem pokazać, że już tutaj na tej drugiej agrowłókninie są zrobione dziurki, żeby móc wysadzać kolejne rzeczy. Tu po płocie jest posiane kukurydza dla kurek, a tutaj dwa rządki słonecznika. Zobaczymy, czy się przyjmie przed agrowłókniną. Jak się przyjmie, to bardzo dobrze, jak nie, to trudno. Posieje się jeszcze raz. Tutaj pięknie kwitnąca mirabelka, a tutaj u sąsiada takie żółciuteńkie listki, kwiatki, nie wiem jak to nazwać. Też już są widoczne, ładnie to wygląda. Fiołeczki, agreści też jest. O, małe listeczki, już powoli się pączki zaczynają rozwijać od e, borówki kolejnej. Jest ich tu kilka. O, tu muszę się pozbyć tej róży. Na pewno, bo wchodzi w borówkę. Także już ją tu gdzieś przerzucimy. Niech sobie idzie gdzie indziej. Tu jest kolejna taka, która też mi tutaj nie pasuje. Także zaraz ją stąd zabierzemy. Ona mi wcale nie przeszkadza, jak sobie tutaj rośnie, tylko niech sobie idzie w inną stronę. Dobra. A tutaj kolejna. Też nie w tą stronę. Idź, idź sobie tu. O, w tą stronę sobie możesz iść. No i dobra, te później się popodcina. Jak będzie już pora koszenia, to kosiareczką się też zrobi. Wezmę troszeczkę trawki dla przepióreczek. Potnę im. I tak wyglądają na razie przygotowania. To wam wcześniej pokazywałem. Także to już widzieliście wszystko.
I tak wygląda działeczka na razie. Odwiedziny w kurniku. Zobaczcie, parę kurek siedzi. Już zdejmę kamerkę. Tam jest jedna, tam jest druga, tu jest trzecia. A co ja tu widzę? Tu się gniazdo zrobiły kaczuszki. Także tu będzie już pióra są wyskubane, więc kaczka będzie chciała siedzieć na jajkach. Zobaczymy, czy ją nasadzimy, czy nie. Tu jak widać pustka. Kury już na zewnątrz. I tym akcentem się z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się do następnego razu. Tam widok na karmniczek jeszcze. Widać na razie dużo gołębi. Innych ptaków w tej chwili nie widzę, ale same go- gołębie urzędują. Nie, są małe jakieś ptaszki, ale są powyżej. Gołębie je odganiają. O, teraz przyleciał szpak. Jest na karmniku. Zaraz pójdzie do kul. Tak, siedzi już na kulach. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, czy nie, ale tam jest. I dziubie sobie kulę. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia i do następnego razu.